To wy żeście na tej oponie wyskakiwali w powietrze?
Ta. Razem ze mną w drogę <laughs> iść.
Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi wystartował. Poznajcie gumiarzy, naszych bohaterów.
To też nie będzie.
Odcinek dwudziesty piąty.
O, to może być to w sumie.
Koparko, koparka.
Chyba będzie to.
Dzisiaj pracujemy przy sprzętach budowlanych.
Jaki problem? Nie ma paliwa. Ale to długo nie potrwa. Z dwadzieścia minut. Chyba że Szostak, pomożesz panu tą kostkę pościągać?
To wy żeście na tej oponie wyskakiwali w powietrze?
Ta. Dobra, Naftali, weź tu podjedź.
O, podniesiesz, super.
Dobra! Nie, Naftali nie. Naftali to jest driver wszechczasów. No nie, no bo on ma tutaj z tyłu maszynę. Dobra! To masz zaznaczone. Mała dziurka.
I lecimy z nią, panowie, na ściąganie opony.
Mała śrubka, więc no. Szybka robota.
Z taką oponą trzeba się trochę posiłować.
Przekręć. O. No jest, jest.
Chyba Tomek to nie będzie szybka robota.
Co?
Lata odeszła. Przybiło centralnie po lacie.
Ale daj, wkleję se. A co, łatka się odkleiła?
Nie, ono przebiło centralnie po lacie. Widzisz?
Na łatce?
Popatrz na latu.
Dobra. Bez problemu. Masz zero pięć albo coś? Masz te większe łatki?
Mam.
Czyli opona była już w tym miejscu wcześniej naprawiana.
A to było tu? To było tu.
Może spróbuj tym oderwać latu.
No nie odklei się raczej, bo jest dobrze wklejona. O, albo.
Odejdzie, odejdzie.
Dobra. A masz jakiś szpilorek? A dobra, masz, dobra.
Mam.
A masz coś jakiegoś bardziej cienkiego? O.
Nie mam. A gdzie ten
Nie masz?
szpilorek? Czekaj, ja jego zatoczę.
Szlifnij go tam. Ja się trochę uwaliłem tutaj. Masz?
Tak. Dawaj, dawaj, dawaj.
Widać? Co? Ona się wbiła tam idealnie w to samo miejsce. To, co było łatka, idealnie przy dziurze mi się wydaje. No dobra. To jest idealnie się tak samo wbiło. Dobra. Trzeba zagrać fotolotka. Idealnie w to samo miejsce, co było wcześniej. Nie, tam się coś wbiło. Jeszcze raz. I łata się lekko odkleiła, nie? Bo tam tu była łata idealnie w tym miejscu. Tam się coś biło, podważyło i się łatka lekko odkleiła. I zaczęło lecieć. Nie nagrywaj tego. No nie nagrywaj tego. Bo to jest kunszt. To się uczy. Trzeba tego się uczyć. Mogę sprzedawać patent. Czekaj, weź tam trzymaj łyżką, ja sobie to ten.
Ty, czy szef może ten patent sprzedawać?
Nie. To nie wiem czemu trzeba, się może ślizgać. O. Igła. Masz wodę?
Mam.
To jest git.
Skoro tak mówisz, to ci wierzymy.
Ile chcesz? Dwa i pół? Super, nie da się przejechać. Dobra, i składaj maszynę, to już rzucę i przykręcę.
Ale ja тобі pomogę wrzucić.
Czekaj. Czekaj, za bardzo poszło. Czekaj, dawaj ją tak dosuniemy. Czekaj. O, sorry.
Zostało dokręcenie i koparka może pracować dalej.
Robota zrobiona i lecimy na następną.
Le <laughs> Lekka kraksa.
I już przeskakujemy do kolejnej maszyny. Tym razem, a jak, koparka.
No powiedz mi, a kluczyki gdzie są od tej koparki? Halo, no. A kluczyki gdzie są od tej koparki? Aha. E, bo musimy ją podejść, bo padła. Dobra, sobie poradzimy już dalej. Dobra, dzięki, na razie, hej. Tak, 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 tak. Dobra, hej. Naftali tutaj. <laughs> To jest tylko, że jak <laughs> tej J C B obróci dookoła. Już tam jest tyle przycisków, że nie wiadomo, który wdusić.
Gdzie ty masz?
I zaczyna się loteria przyciskowa.
No jak na zwykłej koparce, nie? No tylko... Co to było? O, jest! Dobra! A. Pokaż Witaliego. <laughs> A ty na tej koparce jeździłeś kiedyś, nie?
Tak.
Hmm.
Jeździłem
Jak Olek, też wszystko robi.
na koparce, na ładowarce.
<laughs> Samolotem też latał.
Nie.
A wionetkę w locie robi.
Koparki, ładowarki, tak.
<laughs> Ile? Nie, dziesięć minut nie. Godzinka. Taka spokojna. pięć minut i po robocie. Jak dobrze obetną filmik, to będzie pięć minut. O kurde.
Co, pobrudziłeś się?
Jaka precyzja to... Co? Ja? No co ja mam robić tutaj więcej przy takim czymś? Co? Nie no, no wiadomo, no. Tomek zasunął z tego, że zawsze narzeka i nic nie robi, nie? Więc to, to, to tam się, nic tu się nie zmienia, nie? Młody musi się obijać. <laughs> Ale patrz, ta precyzja. Daj, podtrzymam. O. <laughs> Chociaż rękę podtrzymam. <laughs> To jest dwadzieścia lat w branży, nie? Ogólnie. Naftali. Pa, patrz co on robi z tym kołem. Niepojęte to jest. Chcesz młotek, Witali?
Nie.
Doświadczenie. Ale nie, no widzisz, kozak. A, wszystko, tak. Ej, Witali, a my oponę wymieniamy, nie?
Ucz się, młody, ucz, żebyś mógł te swoje patenty.
Dobra, zwiń se maszynę, ja potem wyczyszczę. Ja, o, pa. Rybek brakuje. <laughs> Co tu się stanęło się?
Na klej dwuskładnikowy chyba.
Ktoś słabo skleił.
Uważaj.
No co, łatka odpadła. Tylko tak dziwnie trochę. Coś chyba źle wkleił albo ją wciągnęło, za, za, za duża dziura była. Ktoś mało umiejętnie zrobił, albo ktoś opony nie miał.
Widocznie nie byli to gumiarze.
Ale na szczęście my to jesteśmy pierwszy raz, więc to nie my. Witali, zgaszę agregat na razie. Tak. Cisza, spokój, ptaszki ćwierkają. Razem ze mną w drogę <laughs> idź. Ale pie piękny TikTok. Naprawdę, podo po podobał mi się.
Was również, drodzy widzowie, zapraszamy na nasz kanał na TikToku. Nasze filmiki mają miliony wyświetleń.
A wczoraj było tak przyjemnie, nie? Fajnie było wczoraj. Ale wczoraj to tak cały dzień praktycznie w chacie siedziałem. No pojechałem, ale byłem tam dwie godzinki i ciężko miałem i do domu wróciłem. <laughs> Poszedłem spać.
A gdzie nad jeziorem byłeś?
No, Chołęcice czy coś takiego, ale to tam nie było się można kąpać. Ja sobie obok B M ki rozłożyłem koc i sobie leżałem. <laughs> Nie no, wczoraj...
Opalałeś się.
No, opa... <laughs> w cieniu. Nie, nie miałem wczoraj mocy. Nie chciało mi się nic kompletnie.
Czy też macie wrażenie, że jeden z nich jest bardziej pracowity?
Jest? Ze mną w drogę i... <laughs> Nie, ale naprawdę ten TikTok to jest złoto.
Złote przeboje. Jadę.
Pokazywałem Witaliemu. No. Czekaj, no. Czekaj. O, trzeba przesunąć lekko, czekaj. Albo młotkiem pykniemy, albo coś. Jeszcze? Dobra.
Elegancko.
Jest git. A ten zawór dokręciłeś?
Te.
Kurde, ręce całe od pasty. Może jakieś obstawianie, gdzie pierwszy nie poleci? <laughs> No jakby poleciał, to myślę, że na Smolowicach mógłby wylądować.
Siedzi.
Zaraz zobaczymy, czy siedzi. Nie ma co się spieszyć.
Z twoich ust w ogóle mnie te słowa nie dziwią.
I tak mamy kolejną robotę zaplanowaną, więc... Spoko. Odpalisz Witali ten agregat?
Ta.
Chcesz łyżkę, czy masz? Aha, masz.
Mam łyżku już sobie uszykował.
Ten się trzymał?
Tak.
Trzyma się. Razem ze mną w drogę <laughs> iść. No normalnie nie mogę, słuchaj, ta, ta muzyczka, nie? Coś pięknego. Kto widział, ten wie. <laughs> Tylko nieliczni to widzieli. Ale że oznaczyli, nie? No na pewno.
Waldemar już staje rozpoznawaną osobą.
Tylko, tylko słabo, że akurat w takim, w takim momencie.
Jakby,
Ta,
jakby nie było,
ta, ta, tam było grubo.
ale już rozpoznaję w każdym stanie. <laughs>
Chłopak nie ma szczęścia. Ale naprawdę go każdy wszędzie widzi, nie? On nie może nigdzie iść, bo każdy już wszystko wie.
Jak nie ktoś z naszej firmy, to
No.
wideo dokumentuje.
Tu jednej szpilki nie było jak coś, nie? E, jednej nakrętki.
Dokręcamy i możemy kończyć kolejną akcję.
To ja wypiszę. To ja, co to jest za firma? Dobra, mam. Nie, aha, dobra, mam. No.
Żebyście tylko o pieniądzach nie zapomnieli.
O, gumiaki! No wiem, właśnie widziałem. Określenie gumiaki jest spoko.
Dziękujemy Wam za dzisiejszą akcję. Było sprawnie, profesjonalnie i szybko. A Wy, drodzy widzowie, dajcie łapkę w górę i pamiętajcie, żeby subskrybować Gumiarzy. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku. Trzymajcie się!